Cześć, ja odpowiem, czy Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus ma podświetlenie krawędzi. Podświetlenie krawędzi pokaże oświetlenie wokół krawędzi ekranu, gdy otrzymasz jakiekolwiek powiadomienie. I tak, jest ono dostępne tutaj i pokażę Ci, jak je włączyć. Wejdźmy w ustawienia, przewińmy do powiadomień, szukajmy stylu wyskakujących powiadomień. Włącz tryb skrócony, bo szczegółowy nie ma podświetlenia krawędzi. Teraz w trybie skróconym wybierz styl podświetlenia krawędzi. Teraz ustaw na niepodstawowy, błyszczący lub co chcesz. Szczerze mówiąc, ustawię po prostu podstawowy. Możesz także zmienić kolor na mój automatyczny lub na dowolny kolor, który Ci się podoba. Lub możesz również przejść do zaawansowane i zmienić przezroczystość, szerokość. Możesz ustawić ją na szerszą, jak widać tutaj, a także możesz ustawić czas trwania. To wszystko. Nie, na dziś. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Do zobaczenia następnym razem.